Siemanko, siemanko, z tej strony GrYfciu, witam was w kolejnym odcinku z F C dwadzieścia cztery Polska versus. Dzisiaj zagramy sobie Polska versus Katar. Jeśli chodzi o skład, skład wybierał Imper, chociaż nie do końca, ze względu na to, że dużo rzeczy, a raczej dużo piłkarzy, których wymienił, niestety w tym tygodniu w F C dwadzieścia cztery nie ma, bo nie wiem, czy wiecie lub nie, ale co jakiś tydzień, dwa te składy się rotują. Nie wiem w zasadzie w oparciu o co. Podejrzewam, że w zgłoszenia reprezentacji do FIFA. No i jest jak jest. Skład miał być formacją trzy cztery jeden, to na pewno. Przepraszam, trzy cztery dwa jeden to na pewno. Na bramce miał być Drągowski, którego nie ma, więc wybrałem Skorupskiego. Miał być w obronie Walukiewicz, Bednarek, Bednarek, Dawidowicz, więc wybrałem Puchacza, Pedę i Bednarka. Na pomocy miał być Skóraś z Moderem, Krychowiakiem i Zalewskim. Jest Zalewski, Krychowiaka nie ma, nie ma Modera i nie ma Skórasia, więc jest Slisz, Grosik i Piotrowski. Jeśli chodzi o napad, a i Zieliński miał być. O, czyli Zielińskiego tutaj przeoczyłem. Gdzie ja go mam? Zielińskiego tutaj przeoczyłem, to sobie go wrzucimy za buksę. Zrobimy tak. I miał być w napadzie Milik z Piątkiem. No ale w sytuacji, w której nie mamy Piątka, to zostawiłem Świderskiego. Więc tak się prezentuje skład. Formacja trzy cztery dwa jeden, jak już mówiłem. No i co, słuchajcie, no i ruszamy, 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 ruszamy. Pozostały tak naprawdę nam dwa mecze do końca serii. Katar i jeśli dobrze pamiętam, uwaga, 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 Norwegia. Norwegia. Z tego co widziałem, na Norwegię już skład wysłany został przez Daro. No i to tyle. Ruszamy, moi drodzy, ruszamy. Rozgrzewamy się standardowo. Dla przypomnienia, słuchajcie, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, komentarza, no bo to zwiększa zasięg filmu.
Dzisiejsze spotkanie zapowiada się niezwykle ciekawie. Nic dziwnego, że na stadionie zaczyna brakować wolnych miejsc.
I tak jak patrzyłem, to drastycznie, więc zostawcie.
Wkrótce pierwszy gwizdek.
No, zostawcie. Tym bardziej, że to końcówka serii. No wypadałoby w końcu, nie? No, dobra, lecimy, nie ma pierdolenia.
Witamy! W taki dzień jak ten, aż chce się grać w piłkę.
Mamy początek pierwszej połowy, no i zaczynamy.
Więc miejmy nadzieję, że czeka nas mecz równie piękny jak ta pogoda.
Świderski do Milika, Milik z Piotrowskim, Piotrowski do boku, do Zalewskiego, Zalewski od razu dribbling, proszę bardzo, proszę państwa, no.
Przechodzili z na spotkanie dziś z Tomaszem Szmokowskim i Jackiem Laskowskim.
Zobaczymy, Peda, Peda, ojojoj, ale jak widzę, jak Peda się porusza, to może być ciężki ten mecz, a tymczasem jest Zalewski przy piłce.
To spotkanie to dla wszystkich kibiców niemała gratka, ponieważ te drużyny przyzwyczaiły nas do efektownych starć.
Zalewski do boku.
W tej chwili, Jacek, jedno jest pewne. Piłkarskich emocji nam tu nie zabraknie.
No, kiepsko to wygląda.
Naprawdę spodziewam się sporo po dzisiejszym spotkaniu.
Maszol, Maszol z Almezem, Almes, Almes, no, Almes, do Tamora, Mansora.
Myślę, że to może być mecz, o którym będzie się potem mówiło. No, z gry teraz przerzucić na bramkę. Gdyby
Dobra, już mi się odkleiło, no. Chwila, moment nieuwagi, ja już jestem odklejony. No ale dobra, Bednarek do boku, do Puchacza, Puchacz.
Zobaczmy wyjściowy skład biało-czerwonych.
Puchacz, bokiem boiska, Puchacz. Podanie do Grosickiego. Grosicki, odegranie do Zielińskiego, Zieliński jeszcze tutaj ze Śliszem. Ślisz. No i nic z tego nie wyjdzie.
Przed Państwem skład reprezentacji Kataru.
No trudno, Pedro Miguel.
Między słupkami Barsham, w linii obrony Hoho wystąpi obok Ahmeda.
Podanie do Alhamosa. Alhamos z Afifem. Afif z Mansorem.
Sukces
Mansor. Mansor strzela i Skorupski broni, to dobrze, prawidłowo.
Chyba będzie bramka. Wyjaśniona sytuacja. Dobra interwencja w bramce.
No i kontratak, moi drodzy, kontratak. Zalewski będzie go wyprowadzał. Zalewski do boku tam do Grosickiego, no ale Miguel trochę szybszy.
Najwięcej powinniśmy chyba oczekiwać od Arkadiusza Milika. Wiele od niego zależy w tym spotkaniu.
No i niestety nasi nie dali rady przejąć tej piłki.
Warto by się pilnował za każdym razem, gdy pojawi się w polu karnym.
A mogło być dobrze, mogło być dobrze. Maszol. No i jeszcze z Alhamosem.
Fantastycznie gra głową, więc
Oj, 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 ależ podanie do Afifa, Afif strzela i mamy jeden do zera dla Kataru.
Piłka, jak to wykorzysta? Mamy gola już na starcie. Dobra to prognoza na resztę meczu.
No niedobre to rozpoczęcie, no niedobre to rozpoczęcie.
Wznowienie gry.
Trzeba uważać. No ale po ostatnim wygranej dziewięć trzy to ja się nie spodziewam, że komputer nam będzie tu dawał fory.
Polacy w gorszej sytuacji, choć czasu mają sporo, by wyrównać.
Oj, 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 co za faul na Zalewskim.
To chyba nie było z premedytacją, ale wydało się, że może się kombinację w ostatnim czasie.
No i mamy żółtą kartkę, moi drodzy. Żółta kartka dla Ahmeda.
I mamy złą wiadomość.
No i dobrze.
Faul zostaje w cudzysłowie nagrodzony żółtą kartką.
Należało się Hamowi.
No tak.
Należało się Hamowi, ale czekajcie, bo mi się chyba coś rozdupcyło z kamerą. Znowu zresztą. Nie no, niby git. Niby git. Ustawienia git. Tu też jest git wszystko? Coś tu się kurna... Coś tu się zdupcyło, mam wrażenie. Ale nie wiem co. Dobra, no nieważne. Nieważne.
Dopiero zaczęliśmy grać, a już trzeba uważać przez resztę meczu.
Kontynuujmy. Dobra, Zalewski. No, do Pedy, Peda. Oj, ale on drewniaczy. Oj, on drewniaczy. Piotrowski. Piotrowski. Oj, będzie ciężko, słuchajcie.
Podanie otrzymuje Arkadiusz Milik.
Będzie ciężko to wygrać, jak ja tak widzę tą drużynę. No ale trudno. Zalewski. Zalewski wrzuca!
W dalszym słupku jest Zieliński, ale jednak ta piłka była zagrana zbyt blisko bramkarza.
No ale prosto w ręce Barshama. Plan dobry. Wykonanie niedobry. No i wyszło jak wyszło, nie? Puchacz. Jeszcze głową z Milikiem. Milik dobrze do Zalewskiego i będą wyprowadzać ten kontratak.
Poprawnie rozegrał to jednego z kolegów.
Zalewski jeszcze podanie, ale Lucas Mendes był szybszy.
Niestety ta akcja kończy się niepowodzeniem.
No i Homan. Fatih. Alhamos. No panowie, Mansur. No nie, no nie możemy tak dawać, nie możemy tak dawać.
Wjeżdża
Afif. Oj, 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 dobrze Peda, brawo.
Interwencja na najwyższym światowym poziomie.
Brawo, jeszcze Zalewski. Z Milikiem.
Mogła być z tego bramka.
Milik. Milik, oj, ładnie go tutaj wykiwał. Milik. No i będzie wbiegał w pole karne.
Teraz piłka do Arka Milika.
Jest Milik.
Uwaga, jeśli trafi!
Arek Milik. Odegranie do boku, strzał. No jeszcze, jeszcze, panowie.
To nie koniec akcji.
No i nic z tego nie wyjdzie.
Brak mi słów. Brak mi słów, Homan.
Asif.
Afif. No, panowie, ale to trzeba gonić, to trzeba gonić. Mansur jeszcze, no.
Niecelne zagranie.
Nie wiem, kto tam był obok, ale widać, że drewno straszne. Dobra, jeszcze Grosicki.
Piotr Zieliński.
Dobrze do Zielińskiego, Zieliński. Bokiem boiska, Zieliński będzie zbiegał w pole karne.
Linii bocznej do środka.
Zieliński jeszcze odegranie. No strzał i mamy bramkę!
Przerywa pole.
Brawo, Świder, brawo!
Polska wyrównuje.
O to chodzi!
Jest remis.
O to właśnie chodzi.
Przegrał piłka ciosem.
Mamy remis!
Brawo panowie.
Pięknie, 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 jeszcze raz pięknie. No nie sądziłem, że coś z tego wpadnie.
Wyrównali więc stan spotkania. jeden do jednego.
Co myślę, że było słychać w moim głosie.
Ahmed.
O, Homan! No.
Afif w posiadaniu.
Hafif, no weźcie mu tą piłkę, no błagam was, no przecież to nie jest takie trudne.
Katar zbliża się do bramki rywala.
Dobrze, dobrze, brawo. Ładnie tam przytrzymany.
Ależ teraz rozczarowanie.
No jeszcze Afif wybija to na wrzutkę.
To naprawdę wyglądał obiecująco, a jednak spadł na panewce.
Na spokojnie, Peda. Z Piotrowskim. Piotrowski z Pedą, Peda. Do Zalewskiego, Zalewski. Ładna kiwka, brawo, dobry dribbling. Dobry dribbling, no ale tu trzeba wyprowadzać tą akcję, moi drodzy.
To się nazywa czas na bramkę. Dokończył groźną akcję.
No jeszcze Zalewski z fałsza, ale Barszan broni.
Brawo! Rzucił się gdzie trzeba i kiedy trzeba.
No ładne, ładne to było. Ładne zagranie, choć no nie sądziłem, że mogłoby wpaść. Ale warto próbować czasami. Milik. Jeszcze zagranie do Świderskiego. Świderski z Zalewskim. No i niestety strata. Strata, ale plan był dobry, plan był dobry. No z wykonaniem tylko problem.
Asif.
Hoffman z Afifem. Afif. Oj, Peda nie może go dogonić.
Biega teraz odważnie w wolnej przestrzeni na boku boiska.
Afif rozpędzony.
I teraz centra w pole karne.
Wrzuca, ale jest tutaj Puchacz. Oj, jeszcze Marszal przy piłce.
Groźna strata, może być bardzo kosztowna.
Jeszcze, jeszcze. Ale jest Skorupa, brawo.
Się broni,
Dobrze, dobrze, ładna obrona. Tak jest. Grosicki. W kontrataku, Grosik. No Grosik, ale to trzeba coś odegrać, to trzeba coś zagrać.
Bartosz Slisz.
Ślisz. Jeszcze z Grosickim.
Rosicki.
Grosicki. Do Zielińskiego, Zieliński do Świderskiego, który na spalonym.
Chorągiewka, Gwizdek, tu jest spalony.
Ajajaj. No ajajaj. No nie może tak być. Jeszcze Bednarek głową.
Na szczęście obędzie się bez kartek.
No i co teraz? Jaki faul? Co jest? Chyba was coś grzmi tam. No, Lucas Mendes. Jeszcze do Almeza, Almes.
Przy piłce Abdelhafid.
Do boku, do Afifa, Afif. Afif, przerzutka.
Centruje teraz szesnastkę.
Dobrze, że za pole karne, ale Alhamos jest jeszcze przy piłce.
Uwaga, doskonała sytuacja!
I jest też Puchacz.
To była interwencja reprezentacji.
No, ale jeszcze spróbowali oddać strzał. Dobrze, Skorupski z Bednarkiem. Bednarek do boku. Do Zalewskiego, Zalewski.
Zalewski
Zalewski będzie rozbiegał obrońców. Dobrze, Zalew, tak jest.
ma piłkę pięćdziesiąt
Dawaj, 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 Zalewski. Zalewski, on nie ma za bardzo z kim. Jeszcze Dominika, Milik, strzał!
Składa się teraz na pole. Orety, tak bliska strzał, ale nie w bramkę.
Poprzeczka!
Stworzyło zamieszanie.
Ajajaj!
Plan dobry. Plan dobry, tylko wykonanie... No słabiutkie, słabiutkie, mój drogi, słabiutkie. Trzeba się postarać następnym razem. Jeszcze Zalewski do Milika.
Strata piłki, szkoda.
Dobrze, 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 o to chodzi. Jeszcze Milik, Milik. Odegranie do Piotrowskiego, Piotrowski ze Świderskim. Świderski, odegranie i mamy bramkę, mamy prowadzenie dwa do jednego. Pięknie, Zielu. O to chodzi. O to chodzi. Prawidłowo, bardzo ładna bramka.
Mamy powtórkę. Wszystko wskazywało, że do tego dojdzie.
Ależ jak po sznurku poszła ta piłka.
Udało się ułożyć ten mecz pod siebie i teraz wypracować z tego bramkę.
No i prosto w okienko załadował Zieliński. Brawo, brawo, brawo. O to właśnie chodzi, o to chodzi.
Aktualny wynik to dwa do jednego.
Maszal. No, ja widzę, że Katar się wziął w garść.
Asif
Afif. Afif jeszcze próbował, ale jest Homan.
przyjmuje Ahmed.
Homan do Lucas Mendeza. Mendes.
Puki.
Skumi, Maszal. No, jeszcze.
Ali Feiruz.
No, oj, oj, oj.
Cudowna piłka, spójrzmy.
Niedobrze, Afif. Ale Bednarek prawidłowo, dobrze go zatrzymał.
Świetne wejście, byłoby naprawdę groźne.
Jeszcze Peda z Zalewskim. Zalewski bokiem boiska, ajajaj, ale beznadziejna strata. Jeszcze, no panowie, panowie, dawaj, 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 dawaj tą piłkę. No dobrze, dobrze, blokuj tego Afifa. Prawidłowo, dobrze Zalewski, tak jest.
Dokładnie, przyjmują piłkę.
O to właśnie chodzi, Milik. Milik, Milik jeszcze dribluje, ale mamy tu Piotrowskiego. Piotrowski do Świderskiego, Świderski do Zielińskiego, Zieliński strzał z daleka, ale Barszczam broni to.
Uwaga, będzie okazja! Ależ teraz nie bramkarza.
Ajajaj. No panowie, na krótko Grosicki z Zielińskim. Zieliński wrzuta, ale nie ma tam nikogo.
Zagrywa do środka.
Jest jeszcze Puchacz.
Pewna teraz interwencja w obronie po tej centrze.
No i koniec pierwszej połowy.
Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści.
A chciałem taki ładny strzał z daleka jeszcze oddać. No ale nic z tego. Slisz w ogóle chyba nie gra, mam wrażenie. Bo on taki niezmęczony. Zmieńmy go może z Piotrowskim miejscami. Bo tym, tą dołem boiska troszeczkę więcej gram, ale poczekaj, teraz jak zmieniłem, to teraz będę więcej grał dołem.
No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu.
Kurwa. No niedobrze, no trudno. No to się chłopak namęczy bardziej. Oj, oj, oj!
Gra przerwana.
Ależ faul nieładny tam.
Stały fragment dla drużyny przeciwnej.
Nieładny faul, ale na całe szczęście bez kartki się obyło. Jeszcze Fatih. Z Almozem. Almoz. No dobrze, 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 Ślisz.
Zaatakował i odebrał piłkę.
Kurna, no. Dobrze, ale... No właśnie. Ale co dalej? Oj, oj, oj.
Ale w niezbyt bezpiecznym miejscu.
Ale chyba faul, co?
Będzie okazja dla rywali.
Dobrze. Teraz tylko się zerwać. Pobiec tutaj, bo może być różnie. Będzie strzelał. Strzela! No i dobrze, Skorupa, brawo, brawo, Skorupski.
Jest strzał celny, ale bramkarz pewnie chwyta piłkę.
Tak jest, o to właśnie chodzi. Dobrze, Peda. Peda, ale on musi mieć z kim zagrać. Oj, dobrze do Zalewskiego.
No i piłka poza boiskiem na skutek problemów z jej opanowaniem.
Zalewski, kurwa, wybiegł na aut. No trzymaj mnie. No trzymaj mnie, mogłeś zrobić wszystko, stary. Mogłeś z tą piłką zrobić wszystko. A wyszło jak zawsze, no.
Solidny. Uwaga, bramkarz nadzorować piłkę.
O Jezus, Ślisz, co to za podanie w ogóle jest?
W pierwszej połowie nie dość, że oglądaliśmy wiele pięknych bramek, to konsekwentnie dzięki któremu prowadzi.
Maszal. Z Almezem, Almez, dobrze Bednarek, brawo. No ale to podanie tu już beznadziejne.
To za błąd teraz.
No jeszcze, jeszcze, jeszcze Admit.
Tracił piłkę. Gol! Mamy piłkę.
Aladdin, motherfucker, no co za strzeli?
No ciekawe, jaka będzie odpowiedź rywala.
Co on strzelił? Ajajaj. Aj, nieładnie, ale pod pachą mu tam w ogóle przeszło to tak.
Powtórce widzimy raz jeszcze to znakomite podanie, które otworzyło drogę do bramki. Ale trzeba podkreślić, jak dobry był to strzał.
Jak on to tam kurwa włożył?
Piłka idealnie siadła na nodze i pomknęła do bramki jak rakieta.
Nie wiem, jak on to strzelił, szczerze. Nie mam pojęcia, jak on to strzelił, ale dwóch strzelców, którzy wyglądają identycznie, nie?
Fantastyczne uderzenie.
Tak można by było to określić. Dobra, przerzutka. Jest tutaj Peda. Peda. O!
Podanie przejęte, piłka odzyskana.
Kurwa, panowie! Ale nie tak! No nie tak! Ale dobrze, Puchacz! Przytomnie! Brawo, brawo, brawo. Piotrowski do boku. Do Zielińskiego, Zieliński. Kurwa, no... Jakby ja pierdolę, co ja robię?
Rywale przejmują piłkę.
No czy wy to widzicie, co ja... Co tu się wy wyprawia w ogóle? Im ta piłka chodzi, jakby nie wiem.
Samuel zaczyna przy piłce.
No, co to za strzały są w ogóle, panowie?
Piąstkuje. Niebezpieczeństwo oddalone.
Jakby obudźcie się w tej obronie, no co jest? Zalewski, bokiem boiska. Zalewski, on nie ma z kim za bardzo. Zalewski, dobre odegranie do Milika.
Zagranie na dobieg, popatrzmy.
Arkadiusz Milik zbiega w pole karne. Arek Milik strzał i mamy prowadzenie, mamy trzy do dwóch.
Szansa, szybko. Gol! Znowu wychodzi na prowadzenie.
O to właśnie chodzi, no. Dobrze. Takie sytuacje trzeba wykorzystywać. Trzeba to wykorzystywać, moi drodzy.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak.
Brawo. Brawo, Milik.
Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika.
No ale ten mecz ciężki, ciężki.
To, żeby ją rozwiązać taktyka sposób, ale szybka analiza sytuacji pomogła podjąć decyzję.
No niby przeciwnik dużo słabszy. No niby dużo słabszy. A widzimy, że tu się komplikuje wszystko z minuty na minutę.
Uderza bardzo mocno, takiej bomby nie spokojną obronę.
Oj, ładnie, Zalewski. Jeszcze odegranie do Milika. Milik bokiem boiska. Milik. Milik. Dobrze z Zalewskim. Ależ oni tu mają chemię w tej grze. No, no, no. Zalewski. Do Piotrowskiego. Piotrowski.
No i wybija piłkę.
No i nic z tego.
Niebezpieczeństwo zażegnane.
Jeszcze Bednarek. Ślisz. Jeszcze głową, panowie.
Próba wrzucenia.
No coś tu trzeba zagrać.
Interwencja w obronie odpala zagrożenie.
Kurwa, no nie tak. Dobrze, Peda. No ale to nie, nie dobrze. No dobrze, ale niedobrze jednocześnie. Oj, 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 co za odegranie.
Alaeddin przy piłce.
Niepotrzebnie żeś tu Puchacz stał. Jeszcze odegranie do Almoza.
Trafił do siatki!
No nie.
Bramkarz opuścił posterunek.
No nie.
Wystarczyło trafić między słupki.
Niepotrzebnie bramkarzem wychodziłem.
Gol to gol.
I mamy trzy do trzech.
Czyli znowu balonik.
Oj, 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 no znowu, znowu wyrównanie.
Prawdziwy roller coaster fundują nam zawodnicy obłęd.
Jest Zieliński. Zieliński będzie próbował, może jakiś samotny rajd. Coś tutaj na sępa by ugrał, no. Oj, ładnie! Jeszcze ze Świderskim, jest jeszcze Milik!
Jest przy piłce.
Strzał, ale Barszan broni, broni to.
To Gratulacje za tę interwencję.
Kurna!
Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Tak ładnie, tak ładnie poszło. Grosicki wrzuca.
Spotkanie o to z kimś pędzącym piłką jest zawsze ekscytujące.
Jest tu Milik! No jeszcze, panowie! Coś tu trzeba jeszcze zrobić z tym.
Tym razem pewność i konsekwencja górą.
Jest jeszcze Peda. Peda, odegranie do Bednarka, Bednarek. Z Piotrowskim, tu nie ma żadnego strzelca.
No może teraz polscy kibice czują pismo Cały stadion
Piotrowski do boku, do Grosickiego. Grosicki wrzuca!
Dobre teraz wrzucenie z flanki.
No ale do kogo?
Zdecydowana teraz interwencja obrońcy.
Tam nie ma nikogo, kto by zamykał tą akcję.
Groźba na zagrożenie.
I to jest główny problem tej drużyny.
Teraz to wyjść z szybką kontrą.
Brawo! No nie brawo jednak.
Strata biało-czerwonych.
Kurwa, no niedobrze. Almes. No panowie, ale tu trzeba się obudzić.
Znakomite prostopadłe podanie.
Tu trzeba się obudzić.
Teraz do Machdy.
Tu trzeba zabrać mu tą piłkę. Dobrze, Piotrowski. Jeszcze Piotrowski z Zielińskim. Zieliński, ależ wypuścił sobie tą piłkę.
Teraz jest pilnowanie.
Zieliński będzie wychodził.
Piłki jeszcze nie koniec.
Zieliński strzela, ale prosto w bramkarza.
Groźna akcja, ale tutaj ciągle będzie groźnie.
No niedobrze, niedobrze. Jeszcze Grosik z Zalewskim. Zalewski z Milikiem. Milik w polu karnym. No jest tu też dwóch obrońców i nic z tego.
Tak jest wymagająca partnerów.
Jeszcze Puchacz głową. No Puchacz! Co ty robisz?
Przed nami ostatni kwadrans spotkania.
Aladin, Aladin!
Uwaga!
No nie, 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 nie!
Może strzelać!
Aladin strzela! I mamy cztery do trzech!
Ale piłka! Cudownie to zrobił! Piękne trafienie, czapki z głów!
Co tu się dzieje w tym meczu? Katar, który nie powinien mieć żadnych szans z naszą drużyną, łoi nas dosłownie w tym meczu.
Do końca nie zostało wiele i ten gol może rozstrzygnąć o wyniku.
No co jest? Panowie! Trzeba się wziąć w garść. Piotrowski, no i kurwa, ale widzicie, tu jest taka głupia strata i jest koniec, nie?
Zdecydowane wejście bez faulu.
Głupia strata piłki i jest koniec.
Alaeldin.
Jest po bramce. No Aladin jeszcze.
Podanie do Madibo.
Mabidu, oj, ale sfaulowany tam mocno.
Sędzia puszcza grę. Pytanie teraz, czy uda się to rozegrać?
Jeszcze, oj, dobrze, dobrze to sięgnięte tą nogą. Prawidłowo, o to chodzi właśnie. Milik, kurna.
Oddali piłkę rywalom.
Panowie, to trzeba by było coś... Oj, nieładny ten faul tam, ale brawo Bednarek.
Piłka do Eli Hejdusa.
Dobrze, Grosicki. Grosicki. Dobrze do Zielińskiego na dobieg.
Zieliński.
Zieliński.
Czy Polakom uda się jeszcze coś ugrać?
On nie ma za bardzo z kim zagrać i to jest główny problem tej drużyny. Jest jeszcze Świderski. Świderski z Milikiem.
Szansa!
Milik!
Będzie remis!
I mamy wyrównanie!
Gol!
Mamy cztery do, cztery do czterech!
Gol! Mecz ma się ku końcowi, a tu znowu mamy remis.
Co to za wyrównanie Milika? Oj, oj, oj! O to właśnie chodzi! O takie momenty!
Każdy bramkarz zna to uczucie, gdy sięga piłki palcami, ale ta i tak wpada do siatki.
Króciutko! Ładne odegranie! No i strzał mierzony!
Zrobiono chyba wszystko, co można,
Brawo, brawo Milik! Brawo! A tymczasem trzeba jakieś zmiany zrobić, bo jest dramat. Piotrowski, Szymański zróbmy. Wszołka za Zalewskiego. Za Ziela nie wiem, kto ma wejść, tak szczerze mówiąc. Niech wejdzie Buksa. Lewego wrzućmy za Świdera. Zostało nam coś jeszcze do wymiany? Jeden chyba, co? Peda za Kiwiora. No ciężko to widzę, powiem wam.
ale to nie wystarczy.
Ciężko to widzę. No myślę, że dogrywka to zdecydowanie nas tu czeka dzisiaj.
Niebywałe! Znowu jedna z drużyn Drugą.
No chyba że Katar nam włoi jeszcze jedną bramkę pod sam koniec tej połowy, no to może się tak wydarzyć, ale no...
Prezentują naprawdę równy poziom. Ali Hejdus. Popatrzmy, zamykam do końca.
Wolałbym nie. Oj, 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 ale faul tam!
Tak, pewnie zobaczy żółtą kartę.
No i chyba się doczekamy żółtej kartki.
Nie można wykonywać w ten sposób.
Tak jest, żółta kartka dla Puchacza. No skosił go tam niemiłosiernie,
Sędzia wyciąga żółtą kartkę.
Tak, trudno mówić o pomyłce.
należało się. Oj, oj, oj. No dupnął go tak po tych nogach, że aż źle się na to patrzy.
Czas wolnego, piła na szesnastkę.
Głową, głową, dobrze Szymański, tak jest.
Dośrodkowanie przejęte w obronie.
Jest jeszcze Ślisz. Oj, Ślisz faulowany przez Mendeza.
Wyjście na spokojnego.
No i zobaczymy, co tutaj sędzia zrobi.
Przejęte techniką Polacy będą wykonywać rzut wolny.
Nic! Ty gnoju! Ty gnoju jeden, no. O kurwa, ale to straciłem!
Almuezali przy piłce.
Dobrze, Bednarek, wybij to w pizdu!
Tak się powinno stopować ataki rywala.
Ale jest jeszcze Grosik, jest jeszcze Buksa.
Zostały dwie minuty do końca regulaminowego czasu gry.
Oj, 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 ale faulowany, chyba żółta kartka.
O, to to było przekroczenie przepisów. A nie wiadomo, czy nie ma żółtą kartkę.
Zobaczmy. No i mamy żółtą kartkę, żółta kartka dla Miguela.
Sędzia wyciąga żółtą kartkę.
Tutaj dobrze widać, że nie bez przyczyny.
Pedro Miguel z żółtą kartką. No, ale nieładny ten faul. Choć tutaj taka pomarańczowa się wręcz świeciła. Można by rzec. No, strzał z daleka Grosika.
Czas do połowy. Zespół będzie mu wdzięczny.
No, ale... Halo? Czyż tam był przywilej korzyści, kurwa?
I dolicza teraz trzy minuty.
Co to za korzyść, jak straciłem piłkę?
Ali Hejdus.
Dobra, fauluj go, trudno. No fauluj go!
Ruszyć skrzydłem, zagrozić defensywie.
Znaczy nie ty. Ty, Puchacz, może lepiej nie, bo ty masz już żółtą kartkę.
Popatrzmy teraz uważnie na tę akcję. Szukają w końcówce wyjścia na prowadzenie.
Ale niech go ktoś fauluje, no. Trudno już.
Słusznie.
Dobrze, Bednarek, tak jest.
Cudowne zachowanie w obronie.
O to właśnie chodzi, Grosicki.
Bramka wisiała w powietrzu.
No jeszcze, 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 wybij to! Brawo, dobrze, wryjec prosto Miguela. Zagrajmy to w pizdu, wybij. Dobrze, dobrze, brawo. No jakbyśmy stracili w ostatniej minucie, to bym się chyba pochlastał, naprawdę. Naprawdę. Lećmy z dogrywką.
Gwizdek i znowu gramy.
Lewandowski z Milikiem, Milik do Slisza.
Niektórzy spodziewali się może, że o tej porze będzie już po meczu.
Slisz. Slisz, samotny rajd, aczkolwiek nie.
Rozstrzygnięcia losów spotkania potrzebna jest nam dogrywka.
Odegranie do Wszołka. Wszołek zbiega w pole karne, Wszołek, no jeszcze, jeszcze Wszołek, dawaj, dawaj.
Szansa! Będą grozić! Groźnie było. Dobra interwencja.
Plan był dobry, wykonanie było dobre, no ale nie wyszło niestety.
Uspokaja teraz sytuację. Mocno ściska piłkę w rękawicach.
Nie tym razem, może następnym.
Pierwszym strzale było znacznie trudniej.
Jeszcze głową Kiwior.
Rzeczywiście była to interwencja wysokiej klasy po bardzo niebezpiecznym strzale.
No, był tam Lewandowski, ale on jak zwykle od piłki się ima. Jest Wszołek.
Teraz może wreszcie chwilę odetchnąć.
Wszołek ładnie tutaj kontrola piłki. Wszołek, odegranie do Arka Milika. Milik dobrze bokiem boiska.
Prowadzi piłkę.
Milik będzie wrzucał, ale Lewandowski przyjmuje to prosto na swój drewniany twarz.
Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na manewce.
Żeby nie powiedzieć ryj. Oj Boże, co ten lewy ostatnio gra? Masakra. Jeszcze Slisz, jeszcze z Buksą. Buksa, ale traci to niestety.
Strata biało-czerwonych.
No, brawo, brawo panowie. No, żeby tak dalej tracić, to zaraz jeszcze to przerżniemy.
Ruszają do kontry. Jak to się skończy?
A nie, nie można tego przerżnąć, no, bez przesady. Co tu się dzieje w tej grze?
Summa summarum, rzut wolny.
Piłka się klei do rąk, kurwa, co jest?
Był też zamiar nie odgwizdania faulu i puszczenia gry.
Na mocy korzyści, ale ostateczna decyzja.
Ej, co tu się kurwa dzieje? Halo? Halo? Bóg F C dwadzieścia cztery, uspokój się.
Almuezali przy piłce.
Dobrze, Bednarek, brawo. Prawidłowo, panowie, Grosik. Z Szymańskim, Szymański, no i strata.
A teraz uwaga, przechwycili piłkę.
No nie możemy tak grać, no panowie.
Zobaczymy, jak to wykorzysta.
No nie możemy tak grać. Brawo, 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 dobrze, dobrze.
Faul, ale sędzia stosuje tu przywilej korzyści.
No trudno, no jak trzeba, to faulujcie.
Teraz Ismail Mohamed.
Byleby oni nie wchodzili do bramki! Strzał, ale Skorupski broni to dobrze, dobrze, Skorup.
Trzeba było się bo goleporze mogą sprawić pewne problemy.
Oj, nieładnie to wygląda, nieładnie to wygląda.
Widać, że nie obija się na Przeniósł się do boku i bezpieczyńsko zażegnał.
Jest wrzuta FIFA, ale jest tutaj Lewandowski.
Wykorzystany stały fragment gry, piłkę wybijają rywale.
No i co? No i wybił do nikogo. No trudno. Oj, mamy out. Może to i dobrze. Wszołek. Z Milikiem. Milik, który już nie ma siły. No jeszcze faulowany tam przez...
Koniec tej akcji.
Moch... Co tu się kurwa dzieje? Czemu to... Ja myślałem, że to wyszło.
Kuki.
Fati. Dobrze, dobrze, no ale to trzeba...
Że pogramy krótką piłkę
Ktoś musi asekurować tą akcję, no halo! Dobrze, Milik, brawo.
Aut dla drużyny przeciwnej po tej dobrej interwencji.
Trudno. Trudno, no jest jak jest.
I teraz jedna z drużyn decyduje się na zmianę.
Brawo, Wszołek. Dobrze, dobre przejęcie.
Słyszymy gwizdek sędziowski na przerwę.
No i Afifi mamy koniec pierwszej połowy dogrywki. Kurna, powiem wam, że nie wygląda to zbyt dobrze. Nie wygląda to zbyt dobrze. Kiwiora ustawmy na środku. Ten Milik ledwo żywy też mi nie pasuje do końca. No Kędziorę jakbym mógł za Bednarka byłoby super, ale nie mogę. Więc mamy drugą część dogrywki. Coś czuję karne w powietrzu.
Zaczęliśmy drugą połowę do gry.
Coś czuję w powietrzu karne. Choć w tej serii jeszcze się nie zdarzyły. Ale wszystko przed nami, wszystko przed nami. Może w te ostatnie dwa mecze jeszcze się karne trafią.
Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach.
A może nie. Zaraz się okaże. No, brawo Szymański, dobrze, o to chodzi właśnie.
Cóż, zapowiadało się naprawdę nieźle, ale to już jest nieaktualne.
Grosik. Grosik, ale on nie ma za bardzo z kim zagrać.
Piłkę mają rywale.
To jest główny problem. Grosik! Oj, do Lewandowskiego! Lewandowski!
Robert Lewandowski!
Strzał z daleka i prosto do bramki!
Bramka!
Mamy pięć do czterech! Piękna bramka Lewandowskiego! W końcu popisał się swoimi umiejętnościami. Oj, oj, oj! Na to czekaliśmy cały mecz! Na to czekaliśmy cały mecz!
Do końca nie zostało wiele i ten gol może rozstrzygnąć o wyniku.
Brawo, brawo Lewy, brawo Lewy! No jednak dobrze dać ci od czasu do czasu szansę.
Alaudin
Choć jak to mawiali raz do roku, to i kura pierdnie.
w posiadaniu.
Dobrze, na spokojnie. Wszołek. Wszołek z Milikiem, ale no niestety nie dochodzi ta piłka do Arka.
Granie
Jeszcze próbują, ale dobre przecięcie tego podania.
Jest Bednarek do boku. No ale Ismail był szybszy. Oj, wybiega, wybiega, będzie wrzucał.
Ostatnia szansa na wyrównanie w tym meczu.
Jest Almes, ale na całe szczęście Skorupa był mocniejszy.
Bramka jest. Znakomity refleks.
Brawo.
No, popisał się instynktem bramkarskim, bo tu nie było czasu do namysłu.
Brawo, jest jeszcze Wszołek. Wszołek z Milikiem.
Bardzo trudna do obrony była ta piłka.
Milik już słania się na nogach, ale będzie próbował jeszcze. Wbiega w pole karne, będzie wrzucał. Jest tutaj Buksa, ale niestety nie dochodzi do piłki.
Dośrodkowuje. Piłka w pole karne, ale wpadła uczem obrońcy.
No i mamy kontratak Katarczyków.
Ładnie opanowana.
Co teraz, co teraz, moi drodzy?
Jeszcze tylko pięć minut tej dogrywki.
Jeszcze, jeszcze Ismail.
Mało czasu, żeby coś zmienić.
Ismail. No, odegranie do tyłu, do Haribo.
Katar zagrywa do przodu.
Jest jeszcze Ismail. Ismail z Pedro Miguezem.
Piłka posłana na dalszy słupek.
Jest wrzutka, ale jest tutaj Skorupski, który dostał kolanem w głowę, ale trzyma się.
Ale jednak bramkarz bez problemu radzi sobie z tą centrą.
No, człowiek z tytanu, można by rzec. Jeszcze Buksa. Oj, już Buksa tak zmęczony, że nie daje rady.
Dobre przerwanie akcji rywala.
Kiwior jeszcze tutaj ręką sobie pomógł, ale sędzia na całe szczęście tego nie widział. Jeszcze Ismail faulowany i chyba będzie czerwona kartka.
Chyba musi być czerwona kartka, proszę Państwa.
Tak jest, czerwona kartka dla Sebastiana Szymańskiego w ostatnich minutach tej dogrywki.
Dobrze im się układał ten mecz, a teraz taka historia. Wylatuje z boiska z czerwoną kartką.
Oj, oj, oj. No brutalnie go tam Seba przejechał.
Trenerzy nie będą zachwyceni.
Jeśli zaczną teraz gubić bramki i stracą prowadzenie, cały zespół będzie miał słuszne pretensje.
Ostatnia minuta dogrywki. Ostatnia minuta, moi drodzy.
Opuszcza tutaj drużynę w potrzebie.
Głową Kiwior, dobrze, do Lewandowskiego.
Interwencja, wybicie.
Lewandowski, Lewandowski jeszcze będzie wybiegał.
Znakomity, jak z podręcznika.
Jeszcze kontra, Lewy, Lewy sam na sam z Baszarem, Lewy i mamy sześć do czterech.
Okazja może O, gol!
Co tutaj się wydarzyło?
Widać, jaką ma teraz satysfakcję, że już drugi raz trafia do bramki.
Ostatnia minuta dogrywki. Brawo, Lewy, brawo! Brawo! Żebyś ty tak grał w reprezentacji. No niestety, no zostaje nam tylko to, co jest w F C dwadzieścia cztery.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku.
Ale tym sposobem możemy się cieszyć, słuchajcie, z tej
Świetne wykończenie, nie waha się ani...
Proszę Państwa, końcowy gwizdek kończy dzisiejsze zawody.
wygranej! Z tej wygranej z Katarem! Ja wiem, że to tylko Katar, ja wiem.
Mamy wygraną reprezentacji Polski.
Ale mimo wszystko, po takim boju wygrać dwoma bramkami to jest coś pięknego.
Sztab szkoleniowy może być zadowolony z dzisiejszej dyspozycji drużyny. Plan zarysowany przed meczem okazał się
Jakby nie patrzył. Jakby, słuchajcie, nie patrzył. Brawo, brawo, brawo. A jak statystyki w ogóle? pięć do trzech powinno się skończyć, czyli tak czy siak dwie bramki przewagi. No to nice. Dokładność strzałów, dryblingów praktycznie jak co mecz, dokładność podań trochę mniejsza, o siedemdziesiąt osiem procent, ale to i tak nieźle w sumie. To i tak w sumie, słuchajcie, nieźle. No i co? Przedostatni odcinek tej serii. Przedostatni odcinek tej serii, słuchajcie, zakończyliśmy. Jeszcze jeden przed nami. Mecz z Norwegią. Mam nadzieję, że uda się go wygrać. A tymczasem, jeśli podobał wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz, zasubskrybujcie, jeśli jeszcze nie subskrybujecie. No i zachęcam też do wspierania mnie, bo jest taka opcja obok przycisku subskrybuj. Dziękuję wam za oglądanie i zapraszam was do następnych odcinków. Na razie, no i cześć!